Na gali Olsztyn Boxing Night rozmawiamy z Przemysławem Opalachem, który przed chwilą wygrał swój pojedynek przez techniczny nokaut w piątej rundzie. No ale do momentu przerwania chyba nie szło to do końca wszystko po twojej myśli.
No nie, to racja. Zakończenie było dobre, ładne. Mogło być lepsze, ale początek i połowa to była trochę już tragiczna, powiem. Spięty byłem bardzo, nie była ta dynamika jak w treningach. No ale myślę, że to przez to, że w Olsztynie, ale wygrałem i to jest najważniejsze.
No właśnie, drugi raz przed swoją publicznością i chyba tym razem trochę emocje i nerwy, powiedzmy, wzięły górę, zwłaszcza na początku walki.
Nie, teraz było jeszcze bardziej, byłem bardziej spięty, bo no, gdzieś tam wygrałem w tamtym roku te 8 walk i <laughs> pisali o mnie różne rzeczy w gazetach i chciałem udowodnić to, co piszą, no i dlatego tak to wyszło, że byłem spięty, próbowałem wszystko szybko, szybko, no ale tak jak widać nie daje się zawsze wszystko szybko, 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 szybko robić.
No ale za to udało ci się podtrzymać passę zwycięstw przez nokaut i w tej chwili ósmy nokaut na twoim koncie.
No tak, no to z tego się bardzo cieszę i myślę, że na następne walki będą lepsze.
Opowiedz nam trochę, jak się przygotowywałeś do tego pojedynku, jak wyglądały przygotowania, jak wyglądały sparingi.
Nie, tym razem byłem naprawdę bardzo dobrze przygotowany. No, szkoda, że nie było to tak dobrze widać w ringu, ale naprawdę bardzo duże wsparcie miałem z olsztyńskich firm jak Body Perfect, Dr. Fit, sklep Olimp i tam bar Rodzynek, w ogóle też firma Shogun, która mi strój uszyła. No naprawdę wielkie wsparcie było, bo tu masaże, tutaj coś, trenerzy byli indywidualne, Adam Młynnik mi pomagał na siłowni, mój trener mnie bardzo dobrze przygotowywał. I no ale na koniec to ja jestem sam w ringu i głowa nie chciała to robić, co ja chciałem, dlatego tak wyszło, ale wygrana i myślę, że z tego się mogę cieszyć.
Można powiedzieć, że w korespondencyjnym pojedynku minimalnie przegrałeś z Damianem Jonakiem i Mariuszem Cendrowskim, bo oni kończyli swoje walki z Gierkę w czwartej rundzie.
No ale to jestem w ogóle zadowolony, że w ogóle zakończyłem przed czasem, bo na przykład Koko Murat się męczył z nim i dlatego jestem bardzo zadowolony, że przed czasem i jeszcze w Olsztynie i myślę, że tak dalej.
Na pewno znasz dobrze rynek niemiecki i kojarzyłeś tego pięściarza właśnie z wcześniejszych walk, czy on cię czymś w ringu zaskoczył?
Nie, no zaskoczył mnie, bo no, widziałem walkę tylko jak walczył z Koko Muradem, no tego, że Koko Murad mu dużo nie dał do roboty, no on go cały czas lał i Marcin Gierke nie mógł się dużo bronić, dlatego trochę mnie zaskoczył, jak stał w tej podwójnej gardzie i nagle wyprowadzał jakąś kombinację i trafił 2-3 razy. To trochę mnie tam zdziwiło, bo nie było widać na walkach, że on tak walczy, ale poszło dobrze.
Masz na swoim koncie już występy w Niemczech. Czy są plany, żeby ewentualnie powrócić za naszą zachodnią granicę?
Nie, są teraz plany, że w poniedziałek wyjeżdżam do Stanów. No i tam nie chcę dużo opowiadać, bo sam jeszcze dokładnie nie wiem, co mnie tam czeka. Wiem tylko, że 31 marca walczę w New Jersey i zobaczymy. I po tej walce można wtedy coś powiedzieć.